Cześć, jestem Mariusz. Dzisiaj Wam pokażę, jak stworzyć taką animację tekstu. Gdy stworzycie swoją kompozycję, musicie dodać tekst. Ja napiszę fast. Kropka. Ściągnę nam pixel down i teraz wystarczy sobie wyśrodkuję tekst. Anarchy point ustawię sobie na środku z kontrolem. I teraz wchodzimy w opcję naszego tekstu. W Animator wybieramy Position. Teraz do tego animatora dodamy następne parametry. Dlatego nie dodajemy z tego panelu Animator, tylko z Add. Dodajemy teraz Property i Opacity i Property i jeszcze damy Tracking. Position ustawiamy drugi parametr na 150. Tracking ustawmy może na minus 70, może być. A Opacity ustawmy na 0. Teraz tworzymy animację za pomocą Range Selector. Wchodzimy w opcję i na samym początku ustawiamy klatkę kluczową i może na później w połowie pierwszej a drugiej ustawmy sobie 100%. Możemy zobaczyć, jak to wygląda. OK. Zaznaczamy klatki kluczowe, F9, włączamy Graph Editor. Musimy mieć włączone Edit Speed Graph i teraz zaznaczamy jeden ze swoich boków. Przesuwamy tak i drugi przesuwamy tak samo. Sprawdźmy. OK. Teraz zwiniamy sobie animator 1 i teraz dodamy z tego poziomu animatę następny efekt tracking. Dodajemy go tutaj, a nie tutaj, a to dlatego, żeby stworzyć nowy parametr animator 2. I tutaj na początku włączymy Graph Editor. W pierwszej sekundzie ustawmy sobie klatkę kluczową na tracking i później może gdzieś po drugiej sekundzie w połowie pierwszej. Może na tracking amount i tu też. I tutaj ustawmy może 40. Też F9 na klawiaturze, Graph Editor i to samo robimy z naszym grafem co poprzednio. N na klawiaturze, aby przyjrzeć naszą kompozycję i sprawdźmy, jak to wygląda.
Teraz dodamy swoje tło, czyli prawy przycisk myszki, New i Solid. Ja sobie kolor wybiorę, może coś taki nie różowy, o taki fiolet niech będzie. Ok, przerzucimy na dół. Sprawdźmy. Zduplikujmy nasz tekst przez Ctrl D. Weźmy parametr scale i sobie powiększmy. Coś takiego, może to coś takiego będzie ok. Kolor tekstu ustawmy na fioletowy, taki jak tło. I teraz wchodzimy w Effect i Preset i wpisujemy Drop Shadow. Przeciągamy na naszą warstwę tekstową. Distance zostawimy i ustawimy sobie softness, może nie wiem na ile, zobaczymy. 100 myślę będzie ok. I kolor naszego cienia już będzie fioletowy, ale troszkę bardziej ciemny. Ok, zobaczmy, jak to wygląda. Kurde, wygląda to dość fajnie. Ja jeszcze sobie tutaj do tego parametru Fast 2 też dodam Drop Shadow. Lekutki, może 10, żeby nasz tekst lepiej wyglądał. I sprawdźmy. Wydaje mi się, że nasza animacja wygląda super. I na dziś to tyle. Nie zapomnijcie o subskrypcji oraz lajkowaniu tego filmu. Możecie pisać w komentarzach, co chcecie zobaczyć w następnym poradniku. Trzymajcie się, na razie.